Dzień dobry, witam bardzo serdecznie Magpula. Odpowiadam na Twoje pytanie. Czy Cyberpunk 2077 to dobra gra? Czy Cyberpunk 2077 to dobra gra? Czy to dobra gra? Czy to dobra gra? No. Powiem tak, nie ma nic, no według kart nic szczególnego tutaj nie ma, aż tak. Nie ma rozwoju żadnego, że tak powiem. Brak rozwoju, brak wychodzenia poza strefę komfortu. Mamy jakieś zadiablenia, jakieś takie wahania, czy nastrojów, czy wahania w ogóle w tej grze całej, tak? Jakąś blokadę energetyczną i dopiero później mamy kartę cesarzowej, czyli kreatywność, tak? Czyli gdzieś tam dopiero później, albo nie wiem, czy w kolejnej jakiejś wersji, czy być może w jakimś kolejnym, no nie wiem, no w każdym razie dopiero później będzie lepiej, tak? Dopiero po blokadzie energetycznej będzie lepiej, bo po kolei, co jest na znaku ósemka buław? Ósemka buław mówi o tym, że rzeczywiście to jest bardzo fajna karta. Tak, ona mówi o szybkości, o dynamice, o kontaktach zdalnych, o kontaktach różnego rodzaju, w takich szybkich, o spotkaniach, tak, o rozwoju niesamowitym, o czymś takim pędzie do przodu, bardzo fajnie, tak, czyli gdzieś tam szybkość, dynamika, tak, jak najbardziej. Natomiast brakuje tutaj albo dojrzałości emocjonalnej, dziewiątka denarów, tak, brakuje dojrzałości emocjonalnej, albo brakuje, bo nie ma tutaj jakiegoś takiego dostatku, dobrobytu, dojrzałości, nie ma tutaj jakby tego wszystkiego, co jest potrzebne, czyli tak jakby postawione było na czas, na tempo, na ilość, a nie na jakość. Dosłownie coś takiego. Na tempo, na czas, a nie na te wszystkie szczegóły, tak? Dopieszczanie. No i to na tym traci tak jakby, tak? No i karta rada, no czwórka denarów. Czwórka denarów mówi o niechęci do rozwoju, o niechęci do wychodzenia poza strefę swojego komfortu. Czwórka denarów, no brak rozwoju po prostu, nic tu rozwojowego nie ma. Zadiablenia, wahania, jakieś drzewko życia, czyli no w ogóle tu jest jakaś blokada energetyczna, należałoby się chronić energetycznie, ale również mogłyby mieć miejsce takie sytuacje, które gdzieś tam pochodzą z losu, z przeznaczenia.
I które są nam nieznane, tak? Zaś które będą miały wpływ na dalsze decyzje, dalszy bieg zdarzeń. I tutaj, no śmiem twierdzić, że te sytuacje będą pozytywne, bo dopiero tu jest naprawdę świetna karta cesarzowa, tak? Płodność, macierzyństwo, kreatywność, ciąża, narodziny dziecka, narodziny nowej idei, koncepcji, to jest cierpliwość, także finalnie gdzieś tam, czy kolejna wersja, czy kolejne, no cokolwiek, tak? Dalej będzie coraz lepiej i będzie fantastycznie, ale na chwilę obecną, czy Cyberpunk 2077 to jest dobra gra? No według kart średnio, według kart średnio, dopiero najlepsze przed nami. Dziękuję bardzo, bardzo serdecznie, życzę wszystkiego, co najlepsze, trzymam kciuki, do usłyszenia, do zobaczenia.